W niedzielę 26 stycznia 2025 roku w Łańcucie odbył się 33. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To wyjątkowe wydarzenie przyciągnęło licznych mieszkańców i zakończyło się rekordową zbiórką środków łańcuckiego sztabu. Łączna suma uzyskana z licytacji oraz datków do puszek wyniosła 72 377 zł i 12 groszy. Jest to najlepszy wynik w historii łańcuckiego sztabu WOŚP.
Na cele tegorocznej zbiórki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy sztab Łańcut zebrał rekordową kwotę ponad 72 tysięcy złotych. I jest to nie tylko przebicie zeszłorocznych wyników, ale prawie że podwojenie.
Finałowy dzień rozpoczął się w Miejskim Domu Kultury w Łańcucie, gdzie od rana czekał na uczestników bogaty program wydarzeń. W sali baletowej odbył się maraton aktywności, który obejmował kurs tańca użytkowego Disco Fox, zajęcia fitness, jogi oraz warsztaty relaksacyjne.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z zaangażowania naszych wolontariuszy, ekipy sztabu, 28 osób, które zgłosiły się, żeby kwestować w tym dniu. Ich skuteczność była ogromna. Nasza rekordzistka Monika zebrała ponad 6 tysięcy złotych do puszki. Więc jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem ich determinacji, bo to dzięki nim i dzięki pomocy wielu osób, które to robiły bezinteresownie, pomagały nam tu w organizacji, finansowały nam różne rzeczy, zasponsorowały. Ten finał był możliwy i było możliwe zebranie tak dużych środków.
Popołudniowe atrakcje w foyer MDK przyciągnęły uwagę wielu osób. Na kiermaszu oraz stoiskach tematycznych można było odwiedzić m.in. stoisko Komendy Powiatowej Policji, Komendy Powiatowej Straży Pożarnej, stoisko Uniwersytetu Rzeszowskiego i Medycznej Szkoły Policealnej z Łańcuta, stoisko DKMS oraz stoisko Grupy Rekonstrukcji Historycznej Średniowiecznej Japonii. W tym czasie na scenie Miejskiego Domu Kultury występowały lokalne i zagraniczne zespoły taneczne. Równocześnie odbywała się licytacja darów, które na rzecz WOŚP przekazali lokalni przedsiębiorcy, stowarzyszenia i artyści.
Licytacji przedmiotów darowanych przez mieszkańców było w tym roku bardzo dużo. Chyba około 60 pozycji zanotowaliśmy, także licytacja trwała bardzo, bardzo, bardzo długo, ale miało to swoje efekty właśnie w postaci zebranych środków. W ramach samej licytacji zebraliśmy ponad 16 tysięcy złotych. Też jest to pobity rekord w stosunku do zeszłego roku.
Wieczornymi gwiazdami sceny były zespoły muzyki alternatywnej.
Światełkiem do nieba był pokaz grupy ogniowej Fire Nightmares, który odbył się na placu przed Domem Kultury.